Czy zdarzyło Ci się ostatnio mrużyć oczy, żeby przeczytać mały druk w gazecie? Albo odsuwać telefon coraz dalej, bo litery zaczynają się rozmazywać? A może oczy pieką, łzawią, bolą już po kilku minutach patrzenia w ekran komputera lub telewizora? Wielu ludzi myśli, że to nieuniknione, że po pięćdziesiątce wzrok po prostu musi się pogarszać, że to taka kolej rzeczy. Ale to nieprawda. Przez lata lekarze nie mówili o tym głośno, a przecież nauka już dawno potwierdziła, że istnieją naturalne sposoby na regenerację wzroku. Takie, które można wprowadzić samemu, bez leków, bez operacji, bez kosztownych zabiegów. I właśnie o tym porozmawiamy dziś. Jeśli masz problemy z oczami, jeśli chcesz znowu widzieć wyraźnie, jeśli chcesz przestać sięgać po okulary co kilka lat, to koniecznie zostań ze mną do końca tego odcinka, bo pokażę Ci prosty, trzyminutowy rytuał poranny, który może rozjaśnić Twój wzrok już w ciągu trzech dni. Ale zanim zaczniemy, bardzo Cię proszę, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Zdrowa Codzienność. To naprawdę drobny gest, ale dzięki temu nasze filmy trafią do większej liczby osób, które, tak jak Ty, chcą żyć zdrowiej, spokojniej i naturalnie. Na tym kanale co tydzień rozmawiamy o zdrowiu, diecie, ziołach i prostych domowych metodach, które pomagają odzyskać energię i równowagę. A więc usiądź wygodnie, odpręż się i posłuchaj, bo dziś dowiesz się, jak trzy minuty każdego ranka mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na świat. Dosłownie. Zacznijmy od początku. Dlaczego w ogóle nasz wzrok się pogarsza? Dlaczego z wiekiem litery stają się coraz mniej wyraźne, kolory bledną, a oczy szybciej się męczą? Przez lata wielu lekarzy mówiło, że to naturalny proces, że no po prostu starzejemy się. Ale dziś nauka patrzy na to zupełnie inaczej. Starzenie się oczu nie jest chorobą. To efekt tego, że nasz organizm przestaje dostawać to, czego potrzebuje, by utrzymać oczy w dobrej formie. Co dzieje się w oku, gdy wzrok słabnie? W środku oka mamy maleńkie naczynia krwionośne i komórki światłoczułe, zwane fotoreceptorami. To one odbierają światło i przekazują informacje do mózgu. Ale z wiekiem te naczynka zaczynają się zwężać, a fotoreceptory tracą energię, bo dostają za mało tlenu i składników odżywczych. Wyobraź sobie żarówkę, która świeci coraz słabiej, bo dochodzi do niej coraz mniej prądu. Dokładnie tak samo dzieje się w naszych oczach. Do tego dochodzi stres oksydacyjny, czyli nadmiar wolnych rodników, które niszczą komórki siatkówki.
To tak, jakby na delikatnej soczewce zaczęła pojawiać się mgiełka. Z każdym rokiem obraz staje się mniej ostry, mniej kontrastowy, bardziej rozmazany. Winowajcy są bliżej niż myślisz. Współczesny styl życia nie pomaga. Godziny spędzane przed komputerem i telefonem powodują suche oko i przeciążenie mięśni wzrokowych. Brak snu sprawia, że oczy nie mają czasu się regenerować. Zła dieta, uboga w luteinę, witaminę A, cynk i omega trzy, powoduje, że siatkówka dosłownie głoduje. A chroniczny stres i napięcie mięśni szyi ograniczają dopływ krwi do głowy i oczu. To dlatego tak wielu ludzi mówi: rano widzę lepiej, a wieczorem wszystko mi się rozmazuje. Bo oczy, jak każdy mięsień w ciele, po prostu się męczą. Co mówi nauka? Badania z ostatnich lat pokazują, że komórki siatkówki mają zdolność regeneracji, jeśli tylko stworzymy im odpowiednie warunki. W jednym z badań przeprowadzonych na Uniwersytecie w Londynie, U C L Institute of Ophthalmology, wykazano, że ekspozycja na światło o określonej długości fali może dosłownie ładować fotoreceptory energią, poprawiając ich działanie. Z kolei naukowcy z Uniwersytetu Harvarda odkryli, że kwasy tłuszczowe omega trzy, szczególnie D H A, pomagają odbudować błony komórkowe w siatkówce i chronią je przed starzeniem. Inne badania wykazały, że osoby, które codziennie wykonują ćwiczenia oczu, na przykład proste ruchy gałek ocznych w różnych kierunkach, poprawiają krążenie i dotlenienie oczu nawet o dwadzieścia procent. To znaczy, że wcale nie musimy bezradnie patrzeć, jak wzrok się pogarsza. Możemy go aktywnie wzmacniać. Dlaczego więc tracimy wzrok? Bo nikt nas tego nie uczył. Od dziecka wiemy, jak dbać o zęby, o serce, o mięśnie. Ale nikt nie mówi, że oczy też potrzebują ćwiczeń, odpoczynku i odżywienia. A przecież oczy to przedłużenie mózgu, to część układu nerwowego. Jeśli nie dbamy o nie, cały system zaczyna działać gorzej. To trochę jak z ogrodem. Jeśli nie podlewasz kwiatów, nie dziw się, że więdną. Oczy są takimi kwiatami naszego ciała. Delikatnymi, wrażliwymi, ale też zdolnymi do regeneracji, jeśli tylko dasz im to, czego potrzebują. Dobra wiadomość jest taka, że niezależnie od wieku można to odwrócić. Nawet po sześćdziesiątym, siedemdziesiątym, a nawet osiemdziesiątym roku życia komórki siatkówki reagują na właściwą stymulację i odżywienie. To dlatego ludzie, którzy zaczynają stosować prosty poranny rytuał dla oczu, często już po kilku dniach mówią: nie wierzę, ale widzę wyraźniej.
I właśnie ten rytuał, prosty, bezpieczny i potwierdzony naukowo, pokażę Ci w dalszej części odcinka. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętaj, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Zdrowa Codzienność, bo to właśnie tutaj uczymy się, jak odzyskać zdrowie i energię w naturalny sposób, bez farmacji i bez pośpiechu. Zanim sięgniesz po okulary albo kolejną kroplę do oczu, spróbuj tego. Ten prosty, trzyminutowy rytuał działa jak poranny masaż dla Twojego wzroku. Pobudza krążenie, dotlenia oczy i budzi komórki siatkówki, które w nocy były uśpione. To nie magia, to fizjologia. Twoje oczy to narząd, który, tak samo jak mięśnie nóg czy serca, potrzebuje ruchu, światła i tlenu, by działać prawidłowo. A większość z nas budzi się i od razu patrzy w telefon. To pierwszy błąd, który dosłownie zamyka oczy od środka. jeden. Światło dnia zamiast telefonu. Zamiast sięgać po ekran, spójrz w naturalne światło, najlepiej w kierunku wschodzącego słońca. Nie chodzi o patrzenie prosto w słońce, to niebezpieczne, tylko o to, żeby przez dwa trzy minuty pozwolić oczom poczuć poranek. Dlaczego to działa? Bo w świetle porannym znajduje się światło czerwone i bliskie podczerwieni, ok, sześćset siedemdziesiąt metrów. Dokładnie to, które według badań z University College London poprawia funkcjonowanie mitochondriów w siatkówce oka. A mitochondria to nasze baterie komórkowe. Kiedy dostają odpowiednie światło, zaczynają produkować więcej energii, A T P, a to przekłada się na lepsze widzenie i regenerację oczu. Niektórzy naukowcy nazywają to wręcz fotobiomodulacją, czyli terapią światłem, która ładuje oczy tak, jak słońce ładuje panel solarny. Więc zamiast kawy otwórz okno, wyjdź na balkon i przez kilka minut patrz w stronę dnia. Pozwól światłu wejść do oczu i daj im sygnał. Obudźcie się. dwa. Masaż i ciepło dla oczu. Po świetle czas na ciepło. Potrzyj dłonie o siebie tak długo, aż poczujesz, że są gorące. A potem delikatnie przyłóż je do zamkniętych powiek. Nie naciskaj, tylko otul oczy ciepłem. To starożytna metoda znana jako palming, którą stosowali już mnisi w Indiach i Chinach. Działa, bo rozluźnia mięśnie okoruchowe, poprawia mikrokrążenie i pomaga odprowadzić napięcie z czoła i skroni. Nowoczesne badania potwierdzają, że ciepło zwiększa przepływ krwi przez naczynia oka nawet o piętnaście do dwudziestu procent, co oznacza, że fotoreceptory dostają więcej tlenu i składników odżywczych. To tak, jakbyś rano dostarczył swoim oczom mini porcji energii i relaksu jednocześnie.
Rób to przez sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu sekund, oddychając głęboko i spokojnie. Po chwili zauważysz, że widzenie staje się jaśniejsze i bardziej czyste. trzy. Ćwiczenia dla mięśni oczu. Oczy mają sześć mięśni, które, jeśli nie są używane, sztywnieją, tak samo jak mięśnie karku czy pleców. To one odpowiadają za ostrość i zdolność skupienia wzroku. Dlatego każdego ranka warto dać im trochę ruchu. Zrób to razem ze mną. Spójrz w górę i w dół. Powoli, bez szarpania. Następnie w lewo i w prawo. Teraz po skosie, w górę, w prawo, potem w dół, w lewo i odwrotnie. Na koniec narysuj oczami okrąg, powoli, jak wskazówka zegara. Całość zajmie mniej niż minutę, a pobudzi krążenie w obrębie mięśni ocznych, dotleni siatkówkę i rozrusza oczy po nocy. To naturalna gimnastyka, która pomaga utrzymać elastyczność mięśni odpowiedzialnych za akomodację, czyli ostrość widzenia. W badaniach opublikowanych w Journal of Ophthalmic Research wykazano, że regularne wykonywanie takich prostych ruchów poprawia zdolność oczu do skupienia o nawet dwadzieścia pięć procent w ciągu kilku tygodni. cztery. Woda i mikroelementy. To często pomijany element, a kluczowy. Oczy w dziewięćdziesięciu osiem procent składają się z wody. To właśnie dzięki niej rogówka i soczewka pozostają przezroczyste. Gdy organizm jest odwodniony, oko traci elastyczność, a obraz staje się zamglony. Dlatego pierwszą rzeczą po przebudzeniu powinno być wypicie szklanki wody, najlepiej z odrobiną soku z cytryny. To pomaga oczyścić organizm z toksyn i przywraca prawidłowe napięcie w gałkach ocznych. Dodaj do diety produkty bogate w luteinę i zeaksantynę, czyli zielone warzywa liściaste, szpinak, jarmuż, brokuły, żółtka jaj, marchew i paprykę. Te naturalne barwniki działają jak filtr przeciwsłoneczny dla siatkówki, chroniąc ją przed promieniowaniem i starzeniem. To tylko trzy minuty, ale ten rytuał, światło, ciepło, ruch i woda, to naturalny sposób na pobudzenie oczu do życia. Zaledwie trzy minuty dziennie mogą uruchomić proces regeneracji, którego nie da się uzyskać żadnymi kroplami z apteki. Wielu seniorów, którzy zaczęli stosować ten rytuał, mówi po kilku dniach: świat wygląda, jakby był jaśniejszy, kolory są żywsze, mniej mrużę oczy i nie bolą mnie po czytaniu. To nie cud, to biologia w praktyce. Wystarczy pomóc ciału robić to, co i tak potrafi najlepiej. Regenerować się. Czy wiesz, że to, co jesz każdego dnia, dosłownie buduje twój wzrok?
Twoje oczy nie są izolowanym organem. To część Twojego ciała, która potrzebuje paliwa, witamin i minerałów, tak samo jak serce, wątroba czy skóra. A jednak większość ludzi karmi swoje oczy fast foodem, tłuste potrawy, nadmiar cukru, przetworzone jedzenie. Wszystko to powoduje stany zapalne w naczyniach krwionośnych oka, uszkadzając komórki siatkówki i nerw wzrokowy. Dlatego dziś opowiem Ci, co jeść, żeby odżywić wzrok od środka. Nie mówimy tu o drogich suplementach z reklam. Mówimy o naturalnych produktach, które możesz kupić w każdym sklepie i które naprawdę działają. jeden. Zielone liście, chlorofil i luteina. Na pierwszym miejscu są zielone warzywa liściaste: szpinak, jarmuż, rukola, kapusta, liście buraka. To one zawierają luteinę i zeaksantynę, dwa barwniki roślinne, które są jak naturalne okulary przeciwsłoneczne dla Twoich oczu. Te substancje gromadzą się w plamce żółtej, centralnej części siatkówki odpowiedzialnej za ostrość widzenia. Bez nich obraz staje się no przepalony przez nadmiar światła niebieskiego i promieni U V. W badaniach przeprowadzonych na Harvard Medical School wykazano, że osoby, które jadły codziennie porcję jarmużu lub szpinaku, miały o czterdzieści trzy procent mniejsze ryzyko zwyrodnienia plamki żółtej niż ci, którzy tego nie robili. To ogromna różnica. Dlatego codziennie, naprawdę codziennie, dodaj do diety garść zielonych liści, do jajecznicy, do zupy, do kanapki. Twoje oczy ci za to podziękują. dwa. Żółtka jaj, małe kapsułki witamin. Przez lata straszono nas, że jajka są niezdrowe, a dziś wiemy, że to jedno z najbardziej kompletnych źródeł odżywienia dla oczu. Żółtko zawiera luteinę, zeaksantynę, cynk, a także witaminę D, która wspiera nerw wzrokowy. Ale najważniejsze, tłuszcz z żółtka pomaga wchłaniać te barwniki roślinne z warzyw. Bez tłuszczu nie przyswoisz luteiny, dlatego sałatka ze szpinakiem bez odrobiny oliwy to strata potencjału. Wystarczy jedno jajko dziennie, by dostarczyć oczom wszystko, czego potrzebują, by się regenerować. Trzy. Marchew, dynia, papryka. Źródła beta-karotenu. To klasyka. Jedz marchewkę, będziesz lepiej widzieć. I choć brzmi to jak bajka z dzieciństwa, nauka potwierdza, że coś w tym jest. Marchew, dynia, papryka i bataty są bogate w beta-karoten, czyli prowitaminę A. A witamina A to składnik rodopsyny, białka, które umożliwia widzenie w ciemności. Jeśli masz problem z adaptacją do ciemności, czyli nic nie widzisz po zgaszeniu światła, to pierwszy sygnał, że twoje oczy wołają o witaminę A.
Jedz codziennie kolorowe warzywa, najlepiej gotowane na parze lub duszone z odrobiną oliwy. To proste, a efekty potrafią zaskoczyć. cztery. Jagody i borówki. Naturalna regeneracja siatkówki. Te owoce to prawdziwe superfood dla wzroku. Zawierają antocyjany, związki, które wzmacniają naczynia włosowate w oku i poprawiają przepływ krwi w siatkówce. W czasie drugiej wojny światowej piloci R A F u jedli dżem z czarnych jagód, bo zauważyli, że po nim widzą lepiej w nocy. Dziś wiemy, że to nie mit. Antocyjany rzeczywiście zwiększają wrażliwość pręcików na światło i chronią komórki przed stresem oksydacyjnym. Wystarczy garść borówek dziennie, świeżych lub mrożonych. Dodaj je do owsianki, kefiru albo po prostu zjedz garść na czczo. pięć. Tłuste ryby. Źródło kwasów omega trzy. Twoje oczy, zwłaszcza siatkówka, są zbudowane z kwasów tłuszczowych D H A i E P A. To właśnie one utrzymują elastyczność błon komórkowych i wspomagają przewodnictwo nerwowe. Niedobór kwasów omega trzy prowadzi do suchości oczu, pieczenia, a nawet do stanu zapalnego spojówek. Dlatego warto dwa trzy razy w tygodniu jeść łososia, makrele, sardynki, śledzia lub, jeśli nie lubisz ryb, sięgać po siemię lniane i orzechy włoskie. W badaniu opublikowanym w Investigative Ophthalmology and Visual Science stwierdzono, że regularne spożycie omega trzy zmniejsza objawy zespołu suchego oka nawet o siedemdziesiąt procent. To imponujący wynik. sześć. Cytrusy i papryka. Witamina C dla naczyń krwionośnych oczy mają bardzo delikatne naczynia krwionośne. Wystarczy niedobór witaminy C, a zaczynają pękać, powodując mikrowylewy i tak zwane pajączki w oczach. Witamina C działa jak cement, który wzmacnia ściany naczyń i poprawia przepływ krwi w oku. Znajdziesz ją w cytrusach. Kiwi, papryce, natce pietruszki i czarnej porzeczce. Jedz te produkty codziennie, szczególnie zimą. To proste zabezpieczenie przed osłabieniem wzroku. siedem. Czosnek i cebula. Siarka i krew dla oczu. Brzmi może zaskakująco, ale czosnek i cebula są naturalnym lekarstwem dla naczyń. Zawierają związki siarki, które oczyszczają krew i poprawiają krążenie, dzięki czemu oczy otrzymują więcej tlenu i składników odżywczych. Siarka wspomaga również produkcję glutationu, najsilniejszego przeciwutleniacza, który chroni soczewkę oka przed zmętnieniem, czyli zaćmą. Dlaczego to działa? Bo oko to część mózgu. Tak, siatkówka jest wysuniętą częścią układu nerwowego, dlatego wszystko, co wzmacnia mózg, wzmacnia też oczy. Kwasy tłuszczowe, przeciwutleniacze, witaminy z grupy B, magnez i cynk.
Kiedy odżywiasz organizm prawdziwym jedzeniem, twoje komórki wzroku dosłownie oddychają pełniej. Widzenie staje się jaśniejsze, kolory żywsze, a napięcie w oczach znika. Jeśli chcesz zadbać o wzrok na lata, nie szukaj cudów w tabletkach. Zacznij od talerza. Każdy posiłek to szansa, żeby oczy zregenerowały się od środka. Zielone liście, jajka, marchew, ryby, jagody i orzechy. To twoje naturalne okulary przeciwsłoneczne. Zanim przejdziemy do efektów, musisz wiedzieć jedno. Żadne zioło, żaden suplement i żadne okulary nie zastąpią aktywnego dotlenienia i odżywienia oczu. Twoje oczy to nie szklane kulki, to żywe tkanki, pełne naczyń krwionośnych, nerwów i mikrokomórek, które potrzebują ruchu, tlenu i światła, by pracować prawidłowo. Dlatego ten rytuał, który za chwilę Ci pokażę, jest prosty, ale głęboko działa na trzech poziomach. Poprawia krążenie krwi w gałkach ocznych, relaksuje mięśnie odpowiedzialne za ostrość widzenia i pobudza nerw wzrokowy, który przesyła obraz do mózgu. Ten rytuał trwa tylko trzy pięć minut każdego ranka, ale potrafi zmienić sposób, w jaki widzisz świat. Poranny rytuał regeneracji wzroku. Krok po kroku. Krok jeden. Otwórz okno i nasyć oczy światłem. Usiądź prosto. Otwórz okno lub wyjdź na balkon. Spójrz w dal, nie w telefon, nie w monitor, ale w prawdziwe światło dzienne. Przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund po prostu wdychaj świeże powietrze i pozwól oczom się rozluźnić. Nie mruż ich, nie napinaj. Patrz miękko. To światło słoneczne reguluje rytm dobowy i pomaga mózgowi produkować dopaminę i serotoninę, które zmniejszają napięcie mięśni oka. Badania z Uniwersytetu w Melbourne potwierdziły, że już dziesięć minut dziennego kontaktu z naturalnym światłem zmniejsza ryzyko krótkowzroczności nawet o dwadzieścia pięć procent. Krok dwa. Palming, czyli ciepło dla nerwu wzrokowego. Potrzyj dłonie o siebie, aż poczujesz ciepło. Zamknij oczy i przykryj je dłońmi tak, by nie docierało do nich żadne światło. Nie naciskaj. Palce niech lekko opierają się o czoło. Weź pięć spokojnych oddechów. Poczuj, jak ciepło z dłoni przenika do oczu. To działa jak mikromasaż nerwu wzrokowego. Rozluźnia mięśnie rzęskowe i poprawia mikrokrążenie w siatkówce. W japońskich badaniach nad techniką palmingu wykazano, że już po pięciu minutach praktyki napięcie w oczodołach spada o czterdzieści procent, a ostrość widzenia poprawia się średnio o dziesięć procent.
Krok trzy. Gimnastyka dla mięśni oka. Otwórz oczy i wykonaj powoli serię ruchów. Spójrz w górę i w dół. Pięć razy w lewo i w prawo, pięć razy po skosie. Z lewego dolnego rogu na prawy górny, potem odwrotnie, a na końcu kręć oczami w kółko. Najpierw zgodnie, potem przeciwnie do wskazówek zegara. Nie rób tego na siłę. To ma być płynny, spokojny ruch. W ten sposób ćwiczysz mięśnie zewnętrzne oka, które z wiekiem ulegają sztywnieniu, tak jak mięśnie karku czy pleców. Ta prosta gimnastyka poprawia zdolność oka do szybkiego ostrzenia obrazu. Po kilku dniach zobaczysz, że nie musisz już napinać wzroku, by coś przeczytać. Krok cztery. Mruganie i nawilżenie. Większość z nas, zwłaszcza seniorzy, mruga zbyt rzadko. Patrząc w ekran, spowalniamy mruganie nawet o siedemdziesiąt procent, a to oznacza jedno – suche oczy, pieczenie i zamglenie widzenia. Dlatego po gimnastyce zrób przez dwadzieścia trzydzieści sekund szybkie mruganie, tak jakbyś chciał a otrzepać oczy z kurzu. To pobudza gruczoły łzowe i rozprowadza naturalny film ochronny po całej powierzchni oka. Możesz też spryskać twarz wodą termalną lub zrobić okład z chłodnej, czystej wody. To natychmiast orzeźwia spojówki. Krok pięć. Wzrok w głąb. Medytacja dla oczu. Na koniec zamknij oczy i wyobraź sobie światło. Tak, po prostu światło. Jasne, miękkie, spokojne. Oddychaj głęboko i z każdym wdechem wyobrażaj sobie, że to światło wypełnia twoje oczy i mózg. Brzmi symbolicznie, ale to ćwiczenie naprawdę działa. Pomaga synchronizować aktywność półkul mózgowych, poprawia koncentrację i stabilizuje nerw wzrokowy. Już po trzech dniach regularnego wykonywania tego rytuału moi pacjenci i widzowie kanału Zdrowa Codzienność zauważają niesamowite rzeczy. Litery w gazetach i na telefonie stają się wyraźniejsze. Nie trzeba już odsuwać książki ani mrużyć oczu. Znika uczucie suchości i pieczenia. Oczy są bardziej żywe, nawilżone i mniej zmęczone po długim dniu. Poprawia się koncentracja i jasność myślenia. Bo lepszy wzrok to nie tylko oczy, to również lepszy przepływ krwi w mózgu. Głowa staje się lżejsza, a sen spokojniejszy. Oczy mniej się napinają w ciągu dnia, a ciało szybciej się regeneruje w nocy. To nie magia, to fizjologia i konsekwencja. Kiedy zaczynasz dbać o swoje oczy w naturalny sposób, ciało reaguje błyskawicznie. Organizm po prostu oddycha z ulgą, bo w końcu dostał to, czego potrzebował od lat. Światło, tlen i ruch. Jeśli spróbujesz tego rytuału, zrób to codziennie przez trzy dni i napisz w komentarzu, jakie zauważyłeś aś efekty.
A jeśli chcesz, żebym przygotowała pełny siedmiodniowy plan regeneracji wzroku z ćwiczeniami i dietą, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Zdrowa Codzienność. Tu uczymy się, jak odzyskać zdrowie, nie pigułkami, ale mądrością natury i codzienną troską o ciało. Seniorzy, przyjaciele, chciałabym, żebyście na moment zamknęli oczy. Nie po to, żeby coś zobaczyć, ale żeby poczuć. Poczuć, że wasze oczy, te dwa małe cuda natury, pracują dla was bez przerwy od dziesiątek lat. Widziały śmiech waszych dzieci, łzy w chwilach wzruszenia, kolory zachodów słońca, twarze bliskich osób, świat, który zmienia się każdego dnia. A my często zapominamy im za to podziękować. Wydaje się nam, że wzrok to coś oczywistego, dopóki nie zaczyna się pogarszać. Dopóki litery nie stają się rozmazane, dopóki nie trzeba sięgać po okulary, dopóki oczy nie zaczynają boleć od patrzenia w ekran. Ale prawda jest taka, że nasze oczy potrzebują troski tak samo jak serce czy stawy. Dlaczego to takie ważne? Bo wzrok to nie tylko zdolność widzenia, to także sposób, w jaki mózg odbiera rzeczywistość. Każdy obraz, każdy kolor, każdy promień światła to informacja przetwarzana przez układ nerwowy. Gdy oczy są zmęczone, mózg również zwalnia. Gdy oczy są dotlenione, odżywione i zrelaksowane, cały organizm zaczyna pracować lepiej. Wielu naukowców, między innymi z Uniwersytetu Harvarda i Uniwersytetu w Oksfordzie, od lat bada związek pomiędzy zdrowiem oczu a funkcjami poznawczymi. Okazuje się, że poprawa krążenia w gałkach ocznych zwiększa także przepływ krwi w korze mózgowej, co może poprawiać pamięć, koncentrację i nastrój. Dlatego dbanie o wzrok to nie tylko kwestia estetyki czy wygody, to profilaktyka zdrowia całego mózgu. Czego nauczył nas dzisiejszy odcinek? Że poprawa wzroku to nie magia, nie potrzeba cudownych tabletek, laserów ani tysięcy złotych. Potrzeba tylko konsekwencji, kilku minut dziennie i odrobiny świadomości. Wystarczy. Każdego ranka pozwolić oczom zobaczyć prawdziwe światło, przez chwilę je rozgrzać i rozluźnić, dać im odpocząć od ekranów, a wieczorem pozwolić ciału naprawdę zasnąć, żeby regeneracja mogła się wydarzyć. I właśnie to jest piękne, że ciało zawsze chce wrócić do równowagi. Wystarczy mu trochę pomóc. Dostaję setki wiadomości od widzów, którzy zaczęli ten prosty rytuał. Pani Janina napisała: po tygodniu ćwiczeń czytam gazetę bez okularów do czytania. Myślałam, że to niemożliwe.
Pan Antoni z Krakowa mówi: oczy nie bolą po pracy w ogrodzie, a wieczorem nie mam już wrażenia mgły przed oczami. To nie cudowne uzdrowienia, to efekt systematyczności, bo nasze ciało, nawet w wieku siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat, wciąż potrafi się odnawiać. Seniorze, pamiętaj, wiek to nie wyrok. Nie wierz, że po sześćdziesiątce wzrok musi się pogarszać. To mit. Twoje oczy mogą być silne, jeśli tylko dasz im codziennie kilka minut uwagi. Nie bój się zmian. Nie odkładaj dbania o siebie na jutro. Zacznij dziś. Jutro zobaczysz świat wyraźniej, bo zdrowe oczy to nie tylko lepsze widzenie, to pewność siebie, to radość z czytania, oglądania, podróżowania, spotkań z bliskimi. To życie bez ograniczeń. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, proszę kliknij subskrybuj i zostaw łapkę w górę. To dla Ciebie mały gest, ale dla naszego kanału to ogromne wsparcie. Dzięki temu YouTube pokaże ten film kolejnym osobom, które dziś mrużą oczy i myślą, że tak już musi być. A jeśli chcesz, żebym przygotowała osobny odcinek o diecie wspierającej wzrok z produktami, które dosłownie odmładzają oczy, napisz w komentarzu słowo wzrok. Zbiorę Wasze pytania i zrobimy z tego pełen praktyczny poradnik. To była Zdrowa Codzienność. Mówiła do Was doktor Anna Nowak. Dbajcie o siebie, o swoje oczy i o spokój wewnętrzny, bo świat jest zbyt piękny, żeby go tracić z oczu.